Dzień dobry Państwu. Już w tą sobotę, siedemnastego września, na rynku wleńskim odbędzie się tegoroczne Święto Plonów. Rolnictwo to bardzo ciężki kawałek chleba, to praca uzależniona od pogody, od różnego rodzaju zjawisk atmosferycznych, a tak naprawdę obarczona wielką odpowiedzialnością, bo to rolnicy produkują dla nas to, co jest najważniejsze, jedzenie. Dlatego przyjdźcie Państwo, żeby swoją obecnością właśnie oddać pokłon tym osobom, które tak ciężko pracują. A myślę, że będzie e, można w różny sposób spędzić ten dzień. Zaczyna, zaczynamy o trzynastej trzydzieści tradycyjnie mszą świętą, a potem będzie mnóstwo atrakcji. Oczywiście zaśpiewają nasze seniorki z Doliny Bobru, będziemy mieli pokazy kulinarne, będą różnego rodzaju zabawy, gry, przyjadą do nas Bogdanki, które zaśpiewają. Będzie także blok dla dzieci, a na koniec, a w zasadzie przed końcem jeszcze, będzie przepiękny koncert piosenek Wodeckiego, który, wiecie Państwo, doskonale był człowiekiem, który bardzo dużo pięknych utworów napisał. Na koniec będzie można się pobawić w czasie zabawy pod chmurką. Zapraszam serdecznie.